5, 4, 3, 2, 1, go! 4 plus prawy, bardzo długi, trzymaj całość. 70, hamowanie, szykana od prawej ciasna. I szykana od prawej ciasna. 150 lewą.
Lepiej trzyma.
7 lewy, bardzo długi, potem 120 i mega hamowanie, szykana od prawej ciasna, podwójna. Koniec otwiera. 200. Schamuj w 7 lewy, krótszy do szykana od prawej ciasna. Po niej 80. Szeroki prawy hak in. 60. 4 plus prawy długi kamber. Koniec, hamuj 20, szykana od lewej. 5 plus lewy krótki, śmiało wypuść 200. Hamowanie na białym, szykana od prawej ciasna. Po niej 150 lewą. I teraz hamowanie, wygrodzenie z lewej ciasne. I potem 3 plus lewy 130. Hamowanie może grip, 2 plus lewy może cut open 30. 2 plus lewy open do od razu 1 lewy prawy 20, 4 plus prawy krótki 80, może dobija. Wzdłuż 4 prawy krótki 20, 3 lewy krótki in prostuj 20 prawą do 1 lewy. Przechodzi 3 minus prawy, średni open 170. Hamowanie 2 prawy, średni line do od razu 1 lewy. 20, 3 plus lewy krótki, 20 max przez lotną, potem 20 prawy.
Tam troszkę dupkę podbiło.
16. <laughs>
Ale od razu czuć, że o wiele lepiej trzyma ten przód.
Ale nie wiem, czy szykany nie zawadziliśmy tej pierwszej.
Tej pierwszej?
No.
Myślisz?
No, myślę, że tak. Mogliśmy trafić przęsło, bo chyba lusterkiem je dotknęliśmy.
Tą pierwszą szykanę?
<laughs> No.
Ale ona jest niska, czy nie?
Nie, wydaje mi się, że mogliśmy ją dotknąć, <laughs> ale dobrze było. Poczekaj, stanie, zapiszę. Ale złapałeś tą kontrę tam ładnie.
<laughs> No, tak.
<laughs>